Nasz mega czempion. W dniu wczorajszym, w pierwszej minucie walki, duszenie, pierwszej pół, duszenie trójkątne nogami, nie dał żadnych szans, żadnych strat własnych.
No, pierwsza i pół.
Dzisiaj walka numer dwa, już wejście do finału. Mamy druga minuta, poddanie przez Balaszkę z bardzo utytułowanym i twardym zawodnikiem.
Balaszka.
Widzę, jesteś jeszcze nabuzowany adrenaliną. Jak wrażenie, jak wrażenia?
Spoko, fajnie udało się skręcić. Zostawił rękę, coś tam delikatnie poczułem, że pyknęło, ale myślę, że wszystko będzie z nim w porządku. Ogólnie długo wyczekiwana walka, przełożyli o jakieś czterdzieści minut. Trzeba było czekać, rozgrzewać się kilka razy, ale finalnie ane an prawie anektuję tytuł Mistrza Europy na Ukrainie.
Dokładnie, najważniejsze, że morale bardzo wysokie, a jutro walczymy o złoto. Gra...
Come, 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 come.
O właśnie, tu mamy jego adwersarza. Bardzo fajny człowiek. Po...
Fair play.
Dokładnie, nie chciał go medyk dopuścić do walki, mimo to wykazał się charakterem. Congratulations. To jest najpiękniejsze.
See you later.
Twarda gra, a na koniec zasady fair play. Dzięki, do jutra.